W dobie smartfonów nasze życie prywatne i zawodowe coraz bardziej koncentruje się w urządzeniach mobilnych. Dlatego pytanie, czy odblokować telefon na żądanie policji, staje się coraz bardziej aktualne. Decyzja nie jest prosta i niesie za sobą konkretne konsekwencje prawne. Podstawy prawne żądania odblokowania telefonu. Policja w ramach śledztwa może chcieć uzyskać dostęp do danych w smartfonie, aby zebrać dowody w sprawach karnych. Jednak polskie prawo nie daje organom ścigania nieograniczonej władzy w tym zakresie. Kodeks postępowania karnego przewiduje możliwość przeszukania mienia, w tym telefonu, po uzyskaniu zgody właściciela lub po uzyskaniu nakazu sądowego. Policja nie może zmusić do odblokowania telefonu bez prawnej podstawy, groziłoby to naruszeniem prawa do prywatności i ochrony danych osobowych. Czy można odmówić odblokowania telefonu? W praktyce właściciel telefonu może mieć prawo odmówić odblokowania urządzenia, ale sytuacja zależy od kilku czynników. Jeżeli policja posiada nakaz przeszukania, wówczas odmawianie może prowadzić do sankcji, takich jak przymusowe otwarcie telefonu przez biegłego lub inne środki przewidziane prawem. Jeżeli nie ma nakazu, odmowa jest generalnie chroniona prawem, w tym prawem do ochrony prywatności i braku samoukarania się, artykuł czterdzieści dwa Konstytucji R P, artykuł sześć Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. Konsekwencje odmowy odblokowania. Nieodpowiednie reagowanie na żądanie policji może mieć różne skutki. Przymusowe działanie policji w przypadku uzyskania nakazu sądowego, telefon może zostać zabezpieczony i odblokowany przez biegłego informatyka, niezależnie od woli właściciela. Odpowiedzialność karna. Odmowa odblokowania telefonu wbrew nakazowi sądowemu może być traktowana jako utrudnianie postępowania karnego, co może skutkować odpowiedzialnością karną, artykuł dwieście trzydzieści dziewięć K K. Brak konsekwencji, jeżeli nie istnieje nakaz sądowy, odmowa odblokowania telefonu nie jest karalna i jest chroniona prawem. Praktyczne wskazówki. Sprawdź podstawę prawną żądania, zawsze poproś policję o przedstawienie nakazu lub uzasadnienia prawnego. Nie podawaj haseł ani odcisków palca bez nakazu, w przeciwnym razie możesz narazić się na konsekwencje prawne. Skonsultuj się z prawnikiem, w razie wątpliwości prawnych warto uzyskać profesjonalną poradę. Dokumentuj przebieg zdarzenia, notuj daty, nazwiska funkcjonariuszy i żądania, co może być istotne w ewentualnym postępowaniu. Podsumowanie.
Decyzja o odblokowaniu telefonu na żądanie policji nie jest prostą kwestią prywatności czy posłuszeństwa wobec organów ścigania. Kluczowe jest, aby zachować świadomość prawną i działać zgodnie z prawem. Warto pamiętać, że odmowa bez nakazu jest w większości przypadków chroniona, ale ignorowanie nakazu sądowego może prowadzić do poważnych konsekwencji. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.